Dzień dobry, cześć wszystkim. Nazywam się Jan Zygmuntowski, to jest Ekonomia Ludowa w telewizji wPunkt. Część druga rozmowy z Piotrem Ostrowskim, wiceprzewodniczącym O P Z Z i sekretarzem Zarządu Krajowego Konfederacji Pracy. Piotrze, rozmawialiśmy o Polskim Ładzie. Chciałbym, żebyśmy przeszli teraz do tego, co w nim brakuje i czego, czego nie wystarcza, jak sam powiedziałeś. Przytoczę krótko fragment y, listu otwartego Polskiej Sieci Ekonomii, y, Stowarzyszenia Ekonomistek i Ekonomistów w Polsce. To nie wyimaginowana opresja, ale niekonsekwencja i niepotrzebne komplikowanie Polskiego Ładu powinno być przedmiotem jego krytyki. Biorąc pod uwagę aktualne wyzwania społeczne i środowiskowe, proponowane reformy są daleko niewystarczające. Ten list Polskiej Sieci Ekonomii wzywa między innymi do dalszej likwidacji przywilejów, chodzi choćby o ryczałtowe możliwości płacenia podatków, zwiększenie proporcjonalności, progresywności podatków i składek i przesunięcie naszej uwagi z dochodów z pracy na dochody z kapitału. Jak sądzisz, czy, czy strona społeczna, wasza związkowa, strona społeczna w rozumieniu też eksperci, czy rzeczywiście jest tak, że Polski Ład jest niewystarczający? Czego w nim brakuje?
No jakby ja bym się podpisał pod y, tymi tezami. Y, gdy spojrzymy, ja wiem, że to nie jest dokument jakiś <laughs> powszechnie znany, ale gdybyśmy zajrzeli do programu O P Z Z na, na obecną kadencję, czy takiej kampanii programowej Godna praca, płaca i emerytura, to wiele elementów, które powinny być dołączone do tego Polskiego Ładu, w, jeśli chodzi o system podatkowy, odnaleźlibyśmy. No, zwiększenie progresji podatkowej, to, o czym mówiliśmy w pierwszej części, czyli pracownicze koszty uzyskania przychodu, na pewno likwidacja liniowego P I T dla przedsiębiorców. My tam jeszcze dodajemy możliwość odliczenia składki związkowej od podatku. Uważamy, że to jest rozwiązanie, które trochę przyczyniłoby się być może także do, do zwiększenia uzwiązkowienia w Polsce.
Hmm.
Mechanizm, który istnieje w wielu krajach, części lub całości składki związkowej. Zatem na pewno, na pewno, tak jak mówiłem o tym w pierwszej części, to nie jest program doskonały, ale program idący w dobrym kierunku.
Mhm. Ale ja w waszym stanowisku i tak samo w stanowisku Polskiej Sieci Ekonomii znalazłem rzeczy, których, które są trochę, które wypadły trochę z debaty albo są na, na jej krawędzi. Podatek cyfrowy, podatek od transakcji finansowych, podatek majątkowy, katastralny, tak, żeby ograniczyć to, co się dzieje na rynku nieruchomości.
Mhm. Mhm.
Jak się do tego ustosunkujesz? Czy, czy, czy dyskusja, czy Polski Ład przeciera szlak do dyskusji, mhm. gdzie normalne staje się mówienie tych rzeczy i rozważanie, hej, a może nasz system podatkowy wymaga czegoś więcej? Czy raczej to jest, czy to jest tak, że my chcemy tak <clears throat> przykleić coś tam jeszcze?
Tak, my te, jakby... Tak, tak, no znaczy to też szkoda, że, że nie ma takiej dyskusji na temat systemu podatkowego, w jaki sposób całościowo na niego, na niego spojrzeć.
Mhm.
Jeśli chodzi o podatek katastralny, to powiem szczerze, nie mamy tutaj żadnego stanowiska i, i na ten temat nie mogę się wypowiedzieć. Byśmy musieli dokonać, dokonać pewnej wewnętrznej debaty, choć osobiście nie miałbym nic przeciwko temu, ale nie wypowiadam się tutaj absolutnie za, za żadną z organizacji, którą reprezentuję. <laughs> Natomiast i podatek cyfrowy, i podatek od transakcji finansowych jak najbardziej są, są też wśród naszych postulatów i, i gdy pojawiały się propozycje, na przykład Lewicy sprzed paru miesięcy, to jako O P Z Z takie propozycje podatku cyfrowego popieraliśmy i, i dobrze by było, gdyby on został, został dodany, więc znaczy, ja, ja, nie, ja też nie chciałbym, żebyśmy tak mocno ten Polski Ład krytykowali, abyśmy szukali dziury w całym.
Mhm.
Być może to jest smutne, że, że cieszymy się z czegoś, co, co po trzydziestu latach transformacji jest pewną formą, chociaż szczątkową, niedoskonałą, karłowatą być może, ale zmierzającą w dobrym kierunku, jeśli chodzi o zbliżenie naszego systemu do bardziej progresywnych systemów Europy Zachodniej.
Tak.
Chcielibyśmy więcej na pewno, chcielibyśmy lepiej, chcielibyśmy, aby ten, to, co ujrzy światło dzienne, koniec końców było, było obudowane tymi wszystkimi naszymi propozycjami, ale bądźmy też realistami, pragmatykami i być może należy po prostu na, na, na razie cieszyć się z tego, z tego, co jest. To i tak być może mały, być może niewielki, ale krok we właściwym kierunku i, i warto też o tym mówić po prostu.
Znaczy dobrze, że, dobrze, że warto mówić oczywiście, że to jest krok w dobrym kierunku, tylko zastanawiam się, czy jednak w tym, w tej debacie publicznej nie powinniśmy jako strona społeczna szeroka stawiać pewnych, pewnych żądań. Zobaczmy, co się wydarzyło z tym Polskim Ładem.
Mhm.
Jakby pojawił się wątek, że składka zdrowotna, jej, jej zamiast tej minimalnej ryczałtowej stawki, tak, jej proporcjonalne naliczanie, niemożność odliczenia jej od podatku.
Mhm. Od, fakt, od, faktycz, od, od faktycznego dochodu.
Tak, dokładnie. Potraktowanie <laughs> jej po prostu tak, jak pracownicy od dawna płacą.
Tak jest. Tak jest.
Likwidacja pewnego przywileju.
To, to, jest, to jest bardzo ważne. Pracownicy płacą składkę od swojego dochodu, a prowadzący działalność gospodarczą płacą składkę ryczałtową.
Tak, ale zobacz proszę, że y, Ogromne, ogromne wzburzenie się pojawiło. Twierdzenie, że to są jakieś nowe podatki, że to jest, że to jest podwyżka podatków, że to jest y, dramat dla przedsiębiorców i cały, cała ta dyskusja...
A tak naprawdę to jest obniżka podatków, bo, bo dochody państwa i samorządów się zmniejszą.
Oczywiście, tylko na końcu mamy sytuację, tylko mamy sytuację, że potem Ministerstwo Finansów przychodzi i mówi, że może w takim razie zrobimy składkę zdrowotną trzy procent i będziemy stopniowo podnosili. Czy to nie jest moment, żeby właśnie wyjść...
Ale nie dla pracowników. Ale nie dla pracowników.
Ono...
<laughs> Tylko dla prowadzących działalność gospodarczą.
<laughs> Oczywiście, że nie, oczywiście, oczywiście.
No, no widzimy, jak, jak to działa, jak ten mechanizm działa. To znaczy lo, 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 lobby pracodawców czy lobby kapitału, szerzej biznesu po prostu em, zadziałało i wywarło taki nacisk.
Ale może trzeba powiedzieć warunkowo, poprzemy, ale, ale musimy coś uzyskać.
Na, na razie to są, to są, nie mamy nic na papierze, jeśli chodzi o te trzy procent.
Mhm.
Zobaczymy, jak to będzie. Pojawiały się takie sygnały. Zresztą obiecaliśmy, że nie będziemy wchodzić w politykę, ale no, <laughs> zachowanie Jarosława Gowina, kiedy jeszcze był w rządzie, no, było wyraźne, wyraźnie nacechowane mm, niechęcią wobec tej propozycji. On od początku mówił, że, że jest nie, nieprzychylny i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
I pomimo tej ulgi dla klasy średniej, która najprawdopodobniej powstała za jego namową, on w dalszym ciągu jest bardzo silnym krytykiem tych rozwiązań.
Wielka szkoda, że odmówił przyjścia do programu tutaj, czy raczej nigdy się nie ustosunkował, bo mielibyśmy szansę zderzyć te perspektywy.
Mhm.
Piotrze, tylko chciałem spytać od takiej strony, czy nie sądzisz, że ten dialog społeczny, albo jak wygląda dialog społeczny, czy on nie wygląda właśnie, albo czy nie, nie zaczyna tak wyglądać, że jest toczony przez media, że trzeba stawiać pewne żądania, że to, to się zaczyna robić taka, taka szarpanina i strona społeczna oddaje pole, a nas jest przecież większość.
Ja, ja, znaczy, ja, znaczy, ja, ja do, znaczy rozumiem, co, co chcesz powiedzieć, że, że pojawił się Polski Ład i moglibyśmy to wykorzystać do pójścia dalej. To znaczy pokazać, e, to nie jest coś złego, to jest za mało.
Oczywiście.
<laughs> My możemy, my możemy domagać się y, dużo więcej i mamy dobre argumenty, y, mamy dobre przykłady z krajów, w których to funkcjonuje i świat się nie wali, gospodarka się, y, i gospodarka nie, nie, nie jest zrujnowana i ludzie mają pracę i, y, i ludzie prowadzą działalność gospodarczą. Być może masz rację, być może też mamy gdzieś, być, ja być może też gdzieś zawsze w sytuacji ataku drugiej strony staję na pozycjach obronnych, znaczy staram się odpowiadać na, na ataki drugiej strony zamiast samemu przejść być może do ataku i, i proponować rozwiązania dużo dalej idące.
Mhm.
Być może, być może masz rację. Co do Rady Dialogu Społecznego, No, odbyły się debaty, one są bardzo krótkie, takie bardzo ogólnikowe. To jest przedstawienie stanowisk tak naprawdę, a nie jakakolwiek debata, czy, czy, jaki, czy, czy nawet, a już w zupełności nie, nie negocjacje.
Mhm.
Zatem to nie jest przestrzeń, gdzie docierają się stanowiska, gdzie mamy okazję trochę powymieniać się, poprzerzucać argumentami. Szczególnie gdy, gdy wciąż te, te spotkania mają formę online i no, trudno jest na, na tego typu debaty, ale no, ja, ja nie, nie zdziwię się, gdy powiem, że, że dialog społeczny to, to nie jest coś, co świetnie w Polsce funkcjonuje. Nie tylko z winy y, uczestników tego, tego dialogu społecznego, bo sądzę, że to jest element szerszej układanki tego w ogóle, jak się debatuje, debatuje w Polsce. Czy widzimy to doskonale, jak, jaką jakość ma polski parlamentaryzm, jak wyglądają debaty lokalne z udziałem, nie wiem, organizacji pozarządowych. One są częstokroć też na, mają niską jakość. Jest to jakaś konsekwencja po prostu słabości obywatelskości, tak byśmy to pewnie, to pewnie nazwali. To jakby to, co dzieje się w dialogu społecznym, jest konsekwencją tego, tego wszystkiego. I, no i trochę przenosi się to albo do mediów właśnie, gdzie, no gdzie mm, niewątpliwie środowiska biznesu mają większą siłę przebicia, szczególnie w mediach głównego nurtu, a, a z drugiej strony no jest to taki, ładnie kiedyś profesor Gardawski nazywał dialogiem bypass, czyli po prostu adresowaniem swoich żądań bezpośrednio do decydentów, czyli po prostu poprzez formalne lub nieformalne spotkania, na przykład z ministrem do spraw gospodarki, z ministrem do spraw finansów i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. No właśnie, jakby granica też między lobbyingiem a, a powiedzmy aktywnością interesu publicznego się zaciera w dużej mierze, prawda? I mam wrażenie, że w, bardzo często...
Nie od dziś.
No właśnie, no właśnie.
Mhm.
Myślę, że to będzie tyle w tym segmencie, bo przyszliśmy do bardzo ciekawej rzeczy, jaką jest w sumie ten dialog społeczny i ta siła związków. Zrobimy krótką przerwę. W części trzeciej porozmawiamy o tym na bazie sukcesów Parok Polska, czy cała Polska może stanąć.